Tadam, tadam, tadam. Witam was, xtarted i jesteśmy w nowym odcinku z Animal Company.
I have bullets. I can give you.
Bo nie, nie było jeszcze Animal Company.
I can give you.
Dobra, dołączamy na fankod X T bla bla bla.
No, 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 no. Take, take. Bullet.
Dobra. Więc tak. O lagi. Ja nienawidzę nagrywać te questie, bo ja mam takie lagi. Ale tylko na chwilę. I tak, pierwszy mój odcinek. Ogólnie na tamtym koncie miałem strasznie dowalone rzeczy. Bo w tamtym koncie miałem tą grę przegrane, nie powiem ile godzin. Bo jakbym to powiedział, to byście mnie uznali za jakiegoś no-name'a. I właśnie. What is this? Czy oni tutaj dali biuro? O kurde! Tutaj dali biuro! Biuro było tam. Ciekawe, co dali tam. Nie wiem, co dali tam, ale wiem, że te lagi wam się nie będą podobały. Bardzo. Mogłoby mnie to nie wywalać. Dobra, więc tak. Dzisiaj bierzemy latarkę, plecaczek i coś do obrony. Takie coś znalazłem na publicznym. Dobra. Będę musiał sobie zamienić ręce, bo tym będę się chronił, a tym będę bił. I idziemy. Yy, więc tak, żebyśmy dzisiaj mogli zrobić cokolwiek yy, yy, pożytecznego, pójdziemy tam. Tam jeszcze nie byłem. I może tam coś jest ciekawego. Ale... Ty, ork! Ja go pamiętam. Słyszę pogo. Pogo! Pogo! O, siema! Aaa! Ku chwale Imperium! Za te wszystkie stracone dni Linosa! Pójdziesz pan! Pić pan, dziad! Idź pan, dziad! Idź pan! Eee.
Ja go prawie zabiłem, no prawie, no. O kurde! O la bla. Tak! Nie, poczekajcie, ja chcę pierw coś załatwić. Co za rakieta? Baby on the on you tonight. Dobra, idziemy. Serio? Nie, ja się... Dobra, idziemy do... Jezu, te lagi. Idziemy tu. Bo ja mam... Ile ja mam tych dziadostwa? Tu mi puszczaj pan. Nie będę się... Pięć! No to dobra. Dobra, glowsticka. Nie, mogę glowsticka, bo mogę glowsticka. Prowadź w sumie. Ja chcę dynamit. Na pewno dynamit. Dynamit. Cube dynamit. Tak zwane T N T. T N T! O tym będę mógł nawalać. Crowbar się przyda. Okej. Jakby spoko, ja bym chciał rakietę najbardziej. Z tego wszystkiego. Dziadostwa. Mi się przydała rakieta. Może to jest rakieta, nie wiem. Ja wolę. Ja chcę rakietę. Dla mnie jest wszystko obojętne, bylebym miał rakietę. Smash to unlock. I tam będzie rakieta, ale rakieta będzie kosztowała trzy. Dobra, to pójdziemy do kopalni. I przez to zarobimy... Opa, mam. I tak, pokażę wam dzisiaj też jedną sztuczkę. Tam jest rakieta, ale ona będzie kosztowała więcej niż jedno. Jakby ja jestem tego pewien, że ona będzie kosztowała więcej niż jedno. Dobra. Idziemy po research pointsy. Kochani. Nie no, nie chcę tutaj gadać o polityce. Tylko jesteśmy wyzywać polityków. Um, więc tak. Głosuj na mnie. Nie, głosujcie na mnie. Zrobię yy, darmowe V R dla każdego. Yy, i Gorilla tak będzie zamiast chodzenia do szkoły. Animal Company to będzie W F. Głosujcie na mnie.
Nie starczy mi. To mnie martwi. Kochani, to mnie martwi. Że ja kupuję to. Raz. I już się pies. Tutaj jest pogrzebany pies. Bo nie stać mnie ani na to, ani... Muszę iść po... Nie wiem, sprzedam jeden kilof. Z tego kilofa... Jezu, te lagi mnie zaraz... Walnę zaraz z tymi lagami. Jak ten film też będzie tak lagował. Się to będzie bardzo nieprzyjemnie oglądało, no ale przepraszam z całego serca. Taki ten, to ja se wejdę. Zaraz idziemy na publiczny serwer. Ja zarobię i pójdziemy, pokażę wam tę metodę, jak mieć free research pointsy, to są te, dzięki którym możecie dostać to. Okej. Dobra, powiedzcie mi, że dostałem... Nie, nie, ja wychodzę z tej gry. Absolutne... Nie kino. <laughs> Absolutne gówno, tak szczerze, bo to, to... No to co? Ja wam pokażę, jak się robi. Hej, to ja, ja, kabu. Opa! O nie. Opa! Poszło? Nie ma. Opa. A bo nie, ja muszę brać w czymś rzeczy, a ja nie chcę kupić kolejnego plecaka. Nie mam plecaka, założę, założę ten plecak. Dobra, opa. I no P V P. No fyfy? Okej.
Rocket launcher, bro.
O.
Okay. Well, oh, you oh, you better catch it. Three, two, one.
Bobo, you freaky.
First is the graham cracker. First is the graham cracker.
Nah, bro, I don't want that.
Robię miecz.
And now the R P G.
Going on your knees.
Oh, yeah.
He got it. Round two giveaway. A round two giveaway.
That's like the other Argon, retard.
Round round two giveaway.
Round two, nigger.
Co?
It's uh, it's this time it's
Going on your max. Going on your knees.
Get it, get it, get it, get it.
another R P G.
Kissing your max. Two, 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 three.
Another R P G. Three, two,
Put it in storage, put it in storage, put it in storage.
one.
I don't care, put it in storage.
No ja biorę to.
Who got it? Oh,
A ja chcę coś
Bro!
that pug got it.
sprzedać.
Get rid of the Argon, you
Round
My favorite color.
freaking
Jezu, ale lagi!
round three giveaway.
Oh!
Round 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 three giveaway.
Nie!
Round three giveaway.
O!
No. Bro, just leave the code already. No one wants to have a giveaway when there's some stupid kid with a Argon.
What? What?
Nie!
Stop
Can't hear because it's
Like, bro.
screaming, bro.
uh this
You're already big enough. Everybody can hear you in the map.
Godzilla!
Shut up.
A a tiny ray gun and a pink banana.
Make me.
Nie, ja wychodzę z tego.
I'm taking the tiny.
go to X D K.
Okej, mamy tego, mamy rewolwera. Jezu, te lagi mnie zabijają.
Is there?
Grappler, grappler. Herdgun.
There's no way.
Uh, did you know if you have a grenade and a base fight, you can do this?
No, herdgun. Dobra.
Oh, yeah, bro, I can't see anything.
Dobra!
Stop! Bro, stop it!
Yeah, there goes my last thing.
Here, here, here. I'll take it off.
Uh, my last item.
I'll take it off.
Oh!
Wait.
That hurts, buddy. Stop.
Czekaj.
Mmm, broccoli.
No, seriously.
This is stunt double.
Broccoli? You want some broccoli, man?
Oh, yeah, sure. Now I can actually grow up.
Who would like to see a magic trick? Who would like to see a magic trick?
I'm building a big boy now.
Who would like to see a...
Yeah. Give me your
Nie chcę zobaczyć
Okay.
lunch money, buddy.
sztuczki magicznej twojej, bracien. Dobra. Ja was bardzo przepraszam za te lagi, no ale teraz już przechodzimy oczywiście do pokazywania mam. Co się dzieje? Tak. Ja wiem. Nic z tego nie jest warte. Mam na myśli, że nic z tego nie jest warte tak bardzo jak zabicie orga rewolwerem i sprzedanie rewolwera, który daje ser... Nie, nie daje się nic odciąć. Że jest warty oczywiście więcej z amunicji. Kolejny raz się na tą minę zasraną nie nabiorę, więc tak. Pierw musicie, musicie zgarnąć... Pierw, tak jak na moim miejscu, musicie zabić orka. W sensie, on nic nie ma wspólnego, ale zabił mnie. To, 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 to. To będzie dla niego nagroda, jakbym go zostawił. Misi, pisi, jakieś tam te pierdoły. Chodź tu, kurde, zgredzie czarno! Eee, Białostocki! Wujek! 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 Wujek, spokój! A no faktycznie, powinien nas spieprzać. Wujek! Opa! Hopa, hopa, hopa. Dobra. I gdy już macie wszystko, powinniście tylko przejść przez to pole minowe i po prostu wszystko posprzedawać. Ale że ja tak łatwo wszystkiego nie oddam. Po prostu chcę dwie rakiety, jeden dynamit. To nie jest dużo. Dwie rakiety, jeden dynamit. Okej. Co mi to da? Okej. Okej. Jakby spoko, dzięki. Ja biorę ten plecak ze sobą.
Idziemy po patyk, idziemy do kopalni. Wiem, że ten odcinek będzie długi i pewnie dla większości z was nudny, bo ja nie umiem robić ciekawych odcinków, ale staram się z wami gadać jak najwięcej, by was jak najbardziej zaciekawić. Ech, idziemy, pozbieramy i zobaczymy, czy się to nam opłaci. Takie zbieranie tych artefaktów. Już tam trochę naleciało czegoś. Ty, nic nie dropło. No bez. O, to było akurat masywne. Właśnie nie, nie z wszystkiego coś wyskakuje, zaraz zaczyna zauważać. E, co tu jest? Hmm, no okej, ciekawe. Chodźmy. Wróćmy, sprzedajmy to wszystko. I to nam się ładnie powinno, że tak powiem. Ciekawe, czy ser jest ileś tam wart. Money talks! You do. Money talks! Dobra. Opa! He! Gdzie to? Pa, pa. Jabłk. Money talks. Tu, tu. Money talks. To jest wszystko, co potrzebujecie. Plecak mam. Dynamit. Tam z... Dobra. Za każdym razem muszę coś dać. Po prostu. No nie! Jak na złość. Po prostu wszystko się na mnie dzieje dzisiaj jak na złość. No i patrzcie. A jak nie chciałem, to tam pierwszy byłem z tym, tym dziadostwem. Jest szansa, że oni to spaczowali, tego już nie ma. Ale taka szansa jest dosyć, jak według mnie, niska. Musicie wejść na ten wiatrak, chyba że będzie, jak, chyba że zobaczycie ten filmik za późno i nie będzie. Musicie kupić cztery rakiety, dwie dać do plecaka, dojechać tutaj do tego, tego, do tej wieży. Idziecie nie tutaj. Nie spaczowali, dobra. Jakby dla mnie, dla mnie elegancko.
Nie, nie tutaj, nie do... Jesteście tutaj, musicie dolecieć do tych pasków, gdzie ja leciałem. I jesteście w planetarium. Wezmę trochę grzybków. On te różowe pomniejszają, zielone powiększają. To, to takie logiczne dosyć, że jak te powiększają. Powiększają, ale musicie się dostać na tą planetę tutaj. O, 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 tutaj gdzie ja. I musicie zrobić coś takiego. O nie! Stamtąd spieprzać musimy. I proszę bardzo, moi kochani ludzie. Macie... Najlepiej powinniście mieć coś. Y, musi, możecie zrobić to tylko raz dziennie. Albo raz tam na jakiś czas. Tego nie wiem. Nie wiem, czy wziąć pomniejszające, czy powiększające. Chyba większa zabawa jest z pomniejszającymi, tak mi się wydaje. Też dwa muszę zjeść. Dla siebie. I pójdziemy jeszcze coś odblokujemy i to będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobało. Jeszcze nie kończę, ale jeśli byście chcieli więcej Animal Company, to ja... Ja wiecie, ja będę dla was... Ja dla was jestem cały czas. Piszcie w komentarzach, to ja będę nawet bardziej zadowolony. Jeżeli byście napisali, niż... Jeżeli byście chcieli, abyście nie napisali, że chcecie, to to by mnie nie zainteresowało. Jak już jesteście mali, zjecie dwa brokuły, wchodzicie tu i jesteście giga monkey coś tamtego. Co? Teraz się mnie boisz? Teraz się mnie boisz? Ty też się mnie teraz nie boisz. Na la la la. I tak, i to był ogólnie cały zamysł tego odcinka, żebym wam to pokazał. Ale oczywiście jak każdy youtuber musiałem to zrobić na końcu, żeby mieć pewność, że wam się cały odcinek spodoba. Ech! Ty kurde dziadu mały, chodź tu. Dobra, mam. Jak już jesteście mali, no to to już jest, wiecie, to już jest taka jakby wasza. Czy ty mógłbyś mnie przestać, dziadu mały, odpychać? Tak z wdzięczności, kolego karmazynowy przyjacielu. I hopa robicie. Oj, co się stało? Coś mi się tu nie podoba. A, to muszę wywalić.
A to tobie tam. Ty jak tu poleciało. I wchodzicie do V R-ów, jak już macie te cztery. Możecie kupywać wszystko, co chcecie. Nie. O kurde! Bez urazy, ale to było... To było mocne. Dobra, hopa. Mam, macie jakąś jedną rzecz. Co to? Pałka ta. I tak. To było wszystko na y, dzisiejszym odcinku. No, trochę trwało. Mam nadzieję, że wam się wszystko ładnie podobało i że będziecie chcieli więcej takiego kontentu z Animal Company, Gorilla Tag. Jeśli znacie jakieś fajne fangame Gorilla Taga, y, Animal Company, już teraz nie wiem, wy... Mogę wam powiedzieć, że następny odcinek będzie albo Big Scary, albo Scary Baboon. Więc mam nadzieję, że wam się wszystko podobało i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Do zobaczenia. Nara.